Ruch Światło-Życie.
Szybko, bo się opady śniegu zbliżają! Szybko.
Siostro? Patryk! Patryk! Jacek, Jacek! Machamy, machamy! Powiedziała moja kamera. Machamy, machamy! Zabiję!
Przed Państwem Gołoborze, jak widać.
Układają się dłuższą osią równolegle do kierunku przemieszczania się.
Chcieliśmy przedstawić 6 dni spędzone na tych rekolekcjach w Dębnie.
127,53 litra herbaty,
200 kg ziemniaków,
15 bojlerów wody,
32 rolki papieru toaletowego,
65,5 bochenka chleba, 20 kg mięsa,
jedna pęknięta struna,
100 km spaceru,
4 nowe kościoły.
Dwie ogromne śnieżne kule. 111 piguł.
Trzy namioty. Nieudolne.
120 gigabajtów filmów i zdjęć.
Miliony wyśpiewanych słów.
Margaryna i ogórki, natanek.
Wypal to, co winno być, zapomniane, Panie, ogień pal. Wypal smutek i żal, wypal myśli natrętne.
Jeszcze nas filmujesz?
On wszystko filmuje, ale dobrze.
Czy użytkownicy YouTube myślą tak samo?
Oazy nie opiszesz słowami, doświadczysz tego między nami. My serdecznie zapraszamy teraz z Dębna, pozdrawiam.